Ruszamy w dalszą drogę do miejscowości Zienki w województwie lubelskim, do wyjątkowych jagodowych pasjonatów. To właśnie tu, we wschodniej Polsce, w bez wątpienia jednym z najczystszych ekologicznie regionów Europy, znajduje się gospodarstwo rodziny Dąbrowskich. Jego historia sięga początku lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. I tak przez lata typowo rodzinna farma przeobraziła się w jednego z największych w Polsce producentów owoców jagodowych oraz materiału szkółkarskiego roślin jagodowych. Z pasją i zaangażowaniem dba się tu o uzyskanie owoców najwyższej jakości. Trafiamy do serca tego miejsca, pod osłony, pod postacią tuneli, które zapewniają nieprzerwaną, niezależną od pogody podaż, a także pracę.
W tych tunelach można się poczuć trochę jak w Hiszpanii, bo tutaj jest taki system jak w Hiszpanii, prawda, uprawy owoców. Jak Państwo tutaj to wprowadzaliście?
No to jest system taki sam jak w Hiszpanii, jak i w wielu krajach. Taki system już jest standardem w wielu krajach Europy. Uczyliśmy się tego, jeżdżąc do różnych krajów, obserwując, podglądając i praktykując, bo to nie stało się w rok. No, tu jesteśmy już siedemnaście lat i mamy siedemnaście lat problemów i sukcesów, więc, więc i lata doświadczeń, praktyk, tak.
I lata doświadczeń, praktyki. Myślał Pan kiedyś, że Pana gospodarstwo tak się rozwinie i że będzie Pan takim owocowym potentatem?
Nie wiem, może marzyłem, może myślałem.
Pochodzi Pan z rodziny sadowniczej, rolniczej?
Nie, z rolniczej, z rodziny typowo rolniczej, tak, bo, bo, bo w naszym regionie nie ma sadów, tu jesteśmy na terenie typowo rolniczym, gdzie się uprawiało ziemniaki, zboża, że z takiej rodziny pochodzę.
Czyli można powiedzieć, że Pana owocowy sen się spełnił?
Tak, tak.
Stworzył Pan tutaj jagodowe Eldorado. Jak to się wszystko zaczęło?
Zaczęło się w momencie, kiedy skończyłem studia rolnicze, jest to rok dziewięćdziesiąty trzeci, rodzice przekazali mi gospodarstwo rolne no i wtedy powoli zaczynaliśmy sadzić truskawki, później maliny, później jeszcze inne owoce jagodowe, dlatego że gleba jest bardzo słaba, że to są piaski, jesteśmy na Polesiu Lubelskim, gdzie przeważają gleby klasy piątej, szóstej, a rośliny jagodowe lubią, lubią takie, takie, takie gleby.
Gospodarstwo przez lata się rozwijało i powiększało.
Mhm, tak, zaczęliśmy od ośmiu hektarów, które, które rodzice mi dali, a dzisiaj gospodarujemy na siedmiuset hektarach w sumie. Jesteśmy w trzech lokalizacjach, wszystko w okolicy Parczewa, okolicy Sosnowicy, jest to miejscowość Zienki, Pasieka i, i Parczew. Ciągła praca, ciągle, ciągle truskawki, maliny, borówki.
Jak Państwo podbijacie rynek polski i zagraniczny?
Zaletą jest to, że mamy jakość, że my skupiamy się na jakości, tak? Czyli latem, latem wszyscy nasi pracownicy wiedzą, że, że no, my sprzedajemy do sklepu, czyli po prostu musimy mieć jakość, tak? No. I przez jakość robi się ilość.
Owoce z tego miejsca trafiają nie tylko na rynek polski, ale także zagraniczny.
Mhm. Tak, oczywiście. No. Jesteśmy bardzo, bardzo obecni w Polsce, ale również w sąsiednich krajach.
Wokoło, także Austria, Słowacja, Czechy, Niemcy, Włochy, Francja, Litwa, Łotwa, Estonia. <laughs> Dużo tych krajów jest. No.
A jak Państwo zagospodarowujecie owoce słabszej jakości?
To jest nasz nowy pomysł i myślimy, jak to zrobić. Na, na dzisiaj produkujemy soki. Są to soki zrobione z naszych owoców tylko i wyłącznie. No i chcę pokazać ludziom, że owoce można też pić i zimą, nasze owoce. Że są to, są to nasze zdrowe owoce w soku. Innym pomysłem jest zrobienie liofilizatu, czyli wysuszenia tego owocu i zatrzymanie wszystkich składników w środku. No to po malinach zapraszam teraz na plantację truskawek.
Idziemy. Wyobraża sobie Pan teraz dzień bez owoców, na przykład bez truskawek?
Nie. Ja w ogóle sobie nie wyobrażam dnia, ani żadnego dnia w roku bez owoców. No. Ja śledzę średnie liczby zjadanych owoców przez, przez człowieka w, w danym kraju. Na przykład borówka amerykańska średnio w Europie jemy około dwieście gram. Mieszkańcy Europy dwieście gram. My jemy kilo dziennie u nas w, w domu.
Przekraczacie, przekraczacie Państwo znacznie normę. <laughs>
Tak, roczno w ciągu jednego dnia.
Cudowne. A ile tu jest odmian truskawek? Bo naprawdę widzę całe królestwo.
My co roku jak gdyby szukamy nowych odmian, sprawdzamy nowe odmiany, testujemy nowe odmiany, myślimy, jakie odmiany będziemy uprawiali za, za kilka lat. Myślę, że w tym roku mamy około dziesięć odmian truskawek.
Przyznam szczerze, że jak tu przyjechałam, byłam zdziwiona, że truskawki właściwie nie są u Pana prawie że na polach, tylko wszystkie są pod tunelami, większość.
Ten rok jest takim historycznym rokiem, kiedy, kiedy już jak gdyby ostatnia plantacja jeszcze była uprawiana na, na polu, a od przyszłego roku wszystkie nasze truskawki będą uprawiane w tunelach.
Czyli macie Państwo maliny, truskawki, ale jest też jagoda kamczacka.
Tak, tak. Jesteśmy, jesteśmy producentem jagody kamczackiej. Syn się śmieje, bo, bo, bo mamy największą plantację na świecie. Jesteśmy wariatem <laughs> jagodowym. Mamy ponad pięćdziesiąt hektarów jagody kamczackiej. Dlaczego uwielbiam jagodę kamczacką? Dlatego, że jagoda kamczacka, każdy owoc inaczej smakuje. Okej, są odmiany, które są bardziej kwaśne, bardziej słodkie, ale każdy owoc jedząc mamy burzę smaku w środku. Jedząc truskawkę, no teraz ona jest słodka, czujemy ten cukier i nic więcej, tak? A jagoda kamczacka, ta jest kwaśna, ta jest słodka i żyjemy ją tam dalej, ona przesuwa się dalej, ona jest jeszcze inna. To po prostu jest burza, burza smaku, dlatego że jagoda jest, ma dużo cukru, ma, nasza jagoda ma dwanaście do czternastu procent Brix, jest to bardzo dużo, a z drugiej strony ma dużo y, kwasu. Y, jest kwaśna, y, więc to jest taka burza smaków.
Obecnie jagodowe lubelskie Eldorado obejmuje ponad siedemset hektarów. Dominują w nim dwa główne kierunki produkcji. Pierwsze z gospodarstw skoncentrowane jest na produkcji owoców jagodowych z przeznaczeniem na rynek deserowy. Gatunkiem dominującym jest truskawka, której owoców co roku produkuje się około tysiąca ton. Ważne miejsce zajmuje tu również malina oraz borówka wysoka, które zyskują coraz większe znaczenie w strukturze produkcji.
Drugie gospodarstwo zajmuje się tylko produkcją oraz sprzedażą materiału szkółkarskiego, takich gatunków jak truskawka, malina oraz jeżyna. Dzięki dużej powierzchni gospodarstwa szkółkarskiego plantacje mateczne znajdują się w znacznej odległości od plantacji owocujących.
Sadzonki truskawek to Państwa specjalność.
No można tak powiedzieć, tak. Drugą działalnością naszej firmy to jest właśnie produkcja sadzonek truskawek oraz, oraz malin.
Jaka to jest skala?
No, łącznie produkujemy je na, na powierzchni około siedemdziesięciu hektarów, także jeżeli chodzi o liczby, to będzie prawdopodobnie w granicach pięćdziesięciu milionów rocznie.
Wow, robi wrażenie.
No jest to dosyć sporo, tak. Część produkujemy oczywiście na nasz krajowy rynek, na, na kraje północnej Europy, ale, ale gro tych sadzonek również eksportujemy do krajów basenu Morza, Morza Śródziemnomorskiego, takich jak Hiszpania, jak Włochy, jak Grecja. Mogę się, nie lubię się chwalić, ale pochwalę się, że kilka, jeszcze kilka lat temu nasze sadzonki w Grecji stanowiły pięćdziesiąt procent całego rynku.
Trudno w to uwierzyć.
Że coś takiego w Polsce jest możliwe, prawda? A jednak mamy bardzo dobry klimat do tego.
Dokładnie.
To jest nasza e, największa zaleta. Jesteśmy na wschodzie Polski, e, a więc bardzo ważny jest końcówka września. Wtedy mamy bardzo dużo temperatur, już poniżej dziesięciu stopni, więc ta, te rośliny nabierają dużo chłodu, dzięki czemu mają więcej siły, aby wystartować. W październiku już są sadzone właśnie w Grecji i w grudniu, w styczniu owoce z tych sadzonek, naszych sadzonek trafiają z powrotem na nasze półki sklepowe.
Jest duma?
Jest duma jak najbardziej, muszę to powiedzieć. <laughs>
Stale wprowadzane nowe technologie produkcji podnoszą konkurencyjność produktów. Zaplecze logistyczne i chłodnicze pozwala na bardzo szybkie schłodzenie i pakowanie owoców, co gwarantuje ich długą trwałość pozbiorczą, dzięki czemu mogą być wysyłane do najdalszych zakątków, nie tracąc przy tym swoich walorów i rozsławiając jagodowych pasjonatów z Polski.